Dzień dobry, ja nazywam się Michał, a to jest komentarz z Call of Duty Modern Warfare 3. W końcu Modern Warfare 3, wiem, na starym właśnie kanale nie było, tu będzie, ponieważ mam już tak jakby MW3, więc mogę coś wrzucać z niego. Najpierw powiem wam podstawy gameplayowe. Używam tu M4 z Red Dotem, a perki, jakie tutaj używam, to szybkie przeładowanie, hardline i stalker. Chyba tylko tam nie miałem bodajże hardline'a jeszcze na pro, ale już jest wbity, jest elegancko. Jeszcze mam, muszę wam powiedzieć, że jeszcze mam jeden gameplay, więc nie bójcie się, jak będę sam, to coś nagram, bo ja nie lubię nagrywać, wiecie, jak jestem po prostu, jest coś u mnie w domu. Więc dobra. Co by tu bym chciał powiedzieć w tym komentarzu? Pierwszy temat, jaki wymyśliłem. Jest to dokończenie właśnie poprzedniego tematu, co mówiłem o grach. Bo właśnie nie dokończyłem. Mówiłem, że bardzo lubię gry akcji, znaczy wiecie, takie FPS-y i właśnie RPG. Teraz gram sobie w Kingdom of Amalur Reckoning. Eleganckie, lepsze. Mówię wam, przy tym Skyrim to normalnie się pałę, naprawdę. <laughs> Naprawdę mówię wam. Jest to action RPG. Właśnie dużo ludzi mówi, że to jest też hack and slash, ale no też się z nimi zgadzam tak naprawdę, bo rozwój postaci też jest tam dobry tak naprawdę. Jeśli chodzi tam o rozwój postaci, to jest, jak już mówiłem, dobry. Mamy dużo skilli takich pokazowych, że się tak wyrażę. Ogólnie mam dopiero bodajże 14 poziom, ale jest dobrze. Tak naprawdę nagram coś dla was, chyba bez komentarza, ponieważ jak włączam Window Mod, to mam takie, jakbym, nie wiem, miał termowizjer, naprawdę, na termowizjer na głowie i patrzył przez to. Bo są takie tylko chyba czarny, zielony i takie tam głupie kolory. Więc dobra. Jeszcze sobie właśnie gram w tego MW3, mam chyba już 39 level, ale powiem wam, że jest może, dla mi się bardziej podoba od MW2, ale Black Opsa i tak, i tak nie prześcignie, że się tak wyrażę.
Co bym tu chciał jeszcze powiedzieć? Jeszcze odnośnie właśnie Amalura. Jak mówiłem, postaram wam coś nagrać, ale zobaczymy, jak to będzie. Na pewno nie będzie tylko z komentarzem, chyba że będzie tak jak teraz, że nie nagrywam na live'ie. Mogę wam zrobić z MW3 właśnie jakiś filmik, jak gram, ale nie spodziewajcie się dobrych wyników, bo tutaj też nie był dobry wynik, bo był tylko 21-10 i to jest wynik bardzo słaby, a dlatego, że nie znam map tak naprawdę w tej odsłonie, znaczy w tym Call of Duty. Ponieważ tak jak w MW2 znałem mapki, znałem ogólnie praktycznie każdy zakamarek, może nie znałem dużo, dużo resów, ale większość znałem i właśnie grało mi się lepiej, jakie wyniki tam osiągałem. Raz grałem sobie w MW2, miałem staty 30 do 2, wbijam na MW3, a mam staty 10 do 16, więc wiecie, no. Ale powiem wam, że w tej osłonie i tak jest lepsza od MW2, jeśli chodzi o rozwinięcie, ponieważ broń jak dla mnie to są normalnie cuda, naprawdę. Jedna z najlepszych broni, jakie były w Call of Duty. Jeszcze dobre były chyba bronie w Black Opsie, bardzo mi się podobały. Na przykład Commando albo, nie wiem, Spectre też był fajny, o właśnie tutaj. Nie wiem dlaczego, ale pojawił się czarny obraz. Właśnie nie mam nic, że się tak wyrażę, przyciętego. Bo znaczy mam dwa klipy takie, ten złączone i nie da się je przybliżyć, więc sorry za błędy. Ogólnie ten komentarz jest bardzo, bardzo live, w ogóle się do niego nie przygotowałem, tylko patrzałem, co używam, ponieważ nie pamiętałem, naprawdę. Musiałem zobaczyć, co używam, jakie mam perki. I tylko tyle. Ogólnie to wszystkie killstreaki to zostały wbite. Bodajże wbite, tak, wbite, bo to miałem UAV, paczkę, paczuszkę, którą wbiłem kilka razy. Właśnie tu jest mój ostateczny kill. Ostatni kill. I miałem tam jeszcze Predatora. Dobra, komentarz się kończy. Gameplay się kończy, mój komentarz też się kończy. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.